System segregacji rannych. Stosuje się go przy wypadkach, a także na SOR-ze. Pacjenci oznaczani są kolorami. Czas start. Rozstrzyganie finału rozpocznijmy od Piotrka i rzućmy okiem, Piotrku, na twój pulpit. Cóż tam mamy za pytanie? Czym jest <laughs> i znak zapytania? 2000 punktów niestety odliczymy z twojego konta, więc do następnego odcinka przystąpisz, posiadając 3600. I Jarku, jak wygląda sytuacja u ciebie? Jak wygląda pytanie, które postawiłeś? Czym jest system Millera? Nie o ten system nam chodziło, więc to 1500 punktów również uszczupli twój stan posiadania. No i Dominiku, czy ty wiedziałeś, jak nazywa się ten system? Czym jest triaż? Nawet mamy po francusku i po polsku system triażu. I o to właśnie nam chodziło. 4500 punktów. Dodajemy 11 800. To przepiękny kapitał początkowy dla kolejnego odcinka. Zdecydowanie wygrałeś w tym, ale pamiętajmy, że finał jeszcze nie jest zakończony. Jeszcze wiele może się zmienić. Oczywiście w kolejnym odcinku, w którym nie może zabraknąć także państwa. Bądźmy w tym razem. Dziękuję za fantastyczne emocje i do zobaczenia następnym razem.